Serdecznie witam Państwa na spotkaniu tutaj w świetlicy przy, przy, przy Ochotniczej Straży Pożarnej w Kęblinach. Dla mnie jest to spotkanie szczególne. Spotkaliśmy się tutaj nieprzypadkowo, żeby porozmawiać właśnie o historii szkoły w Kęblinach. Jak widzimy, liczyła sobie ta szkoła pięćdziesiąt lat, działała do roku siedemdziesiątego siódmego. Zawsze byłem pasjonatem takich drobnych, lokalnych historii, yy, tylko brakuje nam czasami sił i mocy, żeby te historie pisać, proszę Państwa. Pani Magdalena Hauke, emerytowana dyrektor Szkoły Podstawowej Białej, którą Państwo doskonale znacie, która się podjęła tego tematu, żeby wspólnie z Państwem opisać historię Szkoły Podstawowej w Kęblinach. Wspólnie z Państwem, bo bez Państwa ta praca by nie powstała. Jestem Państwu bardzo wdzięczny za to, że się otworzyliście na rozmowę z panią, z panią Magdaleną Hauke i że pokazaliście bardzo fajny świat, jak ta szkoła funkcjonowała, jak to, co wy zapamiętaliście, ale to jest ta esencja czasami takiego właśnie życia, e, życia lokalnego.
W zeszłym roku dwa tysiące szesnastym, no, przez y, kilka ładnych miesięcy y, zbierałam informacje i pracowałam nad realizacją tego tematu. Y, no i ta praca mi się bardzo podobała, tak mnie wciągnęła, jak to się mówi potocznie. Y, a co udało mi się zebrać przy pomocy Państwa, to właśnie zaraz zobaczymy. Jak już tutaj pan Adam zauważył, y, dwa lata graniczne, początek tysiąc dziewięćset dwadzieścia siedem i tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt siedem, wskazują na to, że szkoła przetrwała pięćdziesiąt lat, pół wieku. Proszę Państwa, początki. Chciałam najpierw powiedzieć przed rokiem tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym, jak sprawa się miała ze szkołą w Kęblinach. Kiedy z Państwem rozmawiałam, pytałam o to, czy na przykład tato moich informatorów albo starsze rodzeństwo chodzili gdzieś do szkoły. No i teraz Państwo się zastanawiali i mówili, no tak, bo mówią, mój tato umiał czytać, mój starszy brat umiał czytać, umiał pisać, jeszcze podkreślaliście, że pięknie pisali. No ale gdzie się tego nauczyli? Jedni z Was mówili, że u Matuszewskich była szkoła w Kęblinach. To jest ze znakiem zapytania, ponieważ z przekazu rodzinnego wynika, że chyba to był błędny trop. Inni z Państwa mówili, że w Anielinie, to jest wieś sąsiadująca, jak wiemy, w kierunku Strykowa położona, no ale z kolei mówili Państwo, no chyba w Anielinie, ale nie, bo przecież tam była szkoła, ale niemiecka. No to jak to? Polskie dzieci nie chodziły do szkoły niemieckiej. Rok szkolny tysiąc dziewięćset dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć. Jest tam informacja w tym wydawnictwie, że szkoła w Anielinie jest. Posiada jedną izbę lekcyjną, jest jeden nauczyciel i teraz uwaga, ale są dwa języki nauczania. Język niemiecki i język polski.
A w tym samym czasie, w tym samym spisie, jeśli idzie o Kębliny, informacja była taka: brak izby szkolnej, brak nauczyciela, ale jest czterdzieści sześć dzieci zapisanych. Pierwsza szkoła w Kęblinach to jest szkoła u Józefa Dudki. To jest zdjęcie obecnie, stan obecny, wykonany. Ten budynek stoi tutaj niedaleko. Wyglądał według Państwa informatorów inaczej troszeczkę wówczas, bo był dłuższy. Został później nieco skrócony, no ale to już jest historia właścicieli, którzy sobie dokonali tamtych zmian. Proszę Państwa, dzieci przybywało w Kęblinach i ta jedna izba u Dudki to się okazało, że no jest za mało, że są potrzeby większe. Wobec tego mieszkańcy się mobilizowali, zbierali podpisy. Tutaj też i pani Maria Konczarkowa w tym uczestniczyła w celu no, pozyskania po prostu przychylności społeczeństwa, aby zbudować może nową szkołę, nowy budynek. Zbierane były też fundusze. Tutaj Państwo informowali, że były organizowane potańcówki płatne u Jarmuszów, bo to znana rodzina y, utalentowanych ludzi pod wieloma względami, ale przede wszystkim y, muzycznie. Grali, śpiewali i, i, i te fundusze również były przeznaczone na budowę. Wybór miejsca pod budowę, y, zaangażowanie całej wsi, wszystkich mieszkańców, także dzieci. Dzieci zbierały y, na polu kamienie pod, na fundament, y, gospodarze rozstawiali przy drodze wozy, one tam znosiły te kamienie. No, po prostu była wielka radość i zaangażowanie wszystkich, aby powstała nowa szkoła. I udało się. Szkoła y, miała nazwę wówczas Publiczna Szkoła Powszechna z polskim językiem nauczania w Kęblinach, należąca do Okręgu Szkolnego Warszawskiego, do Obwodu Szkolnego Łódzkiego, powiat brzeziński. Była to czteroklasowa szkoła z jednym nauczycielem, cały czas pani Maria Konczarek. Po lewej stronie no to lata szkolne, tysiąc dziewięćset trzydzieści trzy trzydzieści cztery, osiemdziesiąt troje dzieci, dalej dziewięćdziesiąt, w kolejnych latach osiemdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt trzy. Była to, przypominam, szkoła czteroklasowa, więc jak na te warunki wiejskie to było naprawdę dużo. A tutaj już jest ten sam budynek szkolny, tyle że wiele lat później, ponieważ tutaj pan Stanisław Wójcik, lekarz, zakupił ten budynek i powstał tu zespół opieki zdrowotnej w Kęblinach. No i tak trwała sprawa do wojny, do wybuchu drugiej wojny światowej. Po wojnie już nie sama pani Maria Konczarek Pracuje w szkole. Do tej pory była jedynym nauczycielem. Przybywają nowi nauczyciele. Pierwsza to w czterdziestym siódmym roku pani Weryk. Niestety nie znam imienia, mimo tego, że usiłowałam odcyfrować, odszyfrować za kurz nocem, ale nie udało mi się. Potem Ryszard Lasota. Tutaj mamy wymienione przedmioty, których uczyli ci państwo. W kolejnych latach, w pięćdziesiątym roku pani Leokadia Król i w pięćdziesiątym pierwszym roku pani Lucyna Prusinowska, później Włodarczyk. I przy tej postaci też chciałabym się zatrzymać chwilkę. Proszę Państwa, po wojnie w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, proszę zobaczyć, liczba uczniów w klasie pierwszej trzydzieści osiem, w drugiej dwanaście, w trzeciej dziesięć. W tym roku świadectwa szkolne nie były wydawane. Państwo mi opowiadali, że nasze tereny zostały tutaj wyzwolone spod okupacji niemieckiej siedemnastego stycznia. To jedni z Państwa twierdzili, że już w styczniu rozpoczęła Maria Konczarkowa pracę w szkole, inni mówili, że dopiero w marcu. No, nieważne, w każdym razie już w czterdziestym piątym roku zaczęła uczyć, ale jeszcze nie wystawiała świadectw. A następny rok, czterdziesty piąty, czterdziesty szósty, powstały już cztery klasy i łącznie było siedemdziesiąt uczniów. I tak to się kształtowało. W pierwszej czternaście, w drugiej dwadzieścia troje, w trzeciej dwadzieścia cztery i w czwartej dziewięć osób. W pięćdziesiątym drugim roku szkoła taką miała nazwę. Szkoła Ogólnokształcąca Stopnia Podstawowego w Kęblinach. No a tu jest pani Lucyna Włodarczyk, która rozpoczęła pracę w pięćdziesiątym pierwszym roku i właśnie o niej też mówiłam, wieloletnia pani kierownik tej szkoły, zasłużona również tutaj dla środowiska. Bardzo ciekawe zdjęcie. Mnie się bardzo to zdjęcie podoba, ponieważ proszę zobaczyć, to jest klasa siódma w pięćdziesiątym pierwszym roku. Nie wiem, czy to był pomysł młodzieży, czy może nauczycieli, ale <laughs> weszli wszyscy do Moszczenicy. Kilka jeszcze dokumentów. Obecny tutaj pan Witczak <laughs> dostał świadectwo ukończenia szkoły podstawowej w Kęblinach. To jest to świadectwo, strona główna, strona y, druga. Jak się tam dobrze przyjrzeć, to się okazuje, że był bardzo dobrym uczniem. I bardzo dziękuję panu, że pan wziął ten dokument. To jest też jedno z ciekawszych zdjęć. Pozyskałam od pani Jarmusz, nauczycielki. No tutaj udało się dzięki państwa pomocy od, odszyfrować bardzo wiele uczniów, którzy na, na tej fotografii znajdują, ale trudno będzie wszystkich odczytać, chociaż ja ich tu zebrałam wszystkich, natomiast są nauczyciele. To jest pani Krystyna Jarmusz, tu jest pan Dobyński, tu jest pani Konczarek, tu jest pani Lucyna Włodarczyk, tu jest pan, proszę, Jarocki, dobrze. I tutaj jest jedyne zdjęcie, na którym jest y, pani Sztyban, to jest woźna, która jest bardzo miło przez państwa też wspominana. Placówkę zlikwidowano w dwóch etapach. Pierwszy etap to był z końcem roku siedemdziesiąt cztery siedemdziesiąt pięć.
Nastąpiła częściowa likwidacja szkoły. Uczniowie klasy piątej, szóstej, siódmej, ósmej rozstali się ze szkołą w Kęblinach i nowy rok już siedemdziesiąt pięć siedemdziesiąt sześć rozpoczęli w szkole w Białej. To, co tutaj zostało w tej prezentacji multimedialnej przekazane, to proszę zwrócić uwagę, że tutaj było dużo nazwisk, dat, yy, takich informacji, takich suchych nieraz, zdjęć, tak? Ale w treści tego artykułu, który udało się napisać, no jest dużo więcej. Ja tu nie wszystko powiedziałam. Tam jest dużo więcej, bo tam są takie, jest cała narracja, są opowieści, anegdoty szkolne. Państwo się dzielili swoimi wspomnieniami szkolnymi, przeżyciami. No starałam się to opisać, jak umiałam. I wzbogacony jest ten artykuł jeszcze o wspomnienia Hani Gębickiej i wspomnienia pani Ani Sobierajskiej. Bardzo dziękuję. Dziękuję bardzo. Także pan to przeczyta i tam jest
Chciałem serdecznie podziękować w imieniu wójta gminy Zgierz, pani Barbarze, pani Barbary Kaczmarek, za tę wspaniałą prelekcję, który, którą wysłuchaliśmy. Niestety pani wójt nie mogła przyjechać, ponieważ równocześnie trwa spotkanie w Grotnikach i w związku z tym zostaliśmy tutaj z kolegą oddelegowani z kamerą, żeby utrwalić to spotkanie i w ten sposób udokumentować nie tylko to dzisiejsze wydarzenie, wspaniały wykład interesujący, poszerzający naszą wiedzę, ale również, co bardzo istotne, właśnie tę historię, żywą historię wzbogaconą o relacje państwa, państwa bliskich. Raz jeszcze chciałbym serdecznie podziękować pani dyrektor i myślę, że w nieodległym czasie jeszcze niejedną publikację będziemy mieli okazję na łamach czy to Zgierskich Zeszytów Regionalnych, czy miesięcznika Na Ziemi Zgierskiej przeczytać właśnie poświęconą tutaj historii, historii ziemi zgierskiej, tych miejscowości, z których się wywodzimy, z których pochodzą nasze rodziny. Bardzo dziękuję.